Assalamu alaikum. Pokój nad wami. Albo marhaban bikum. Witam was. Dzisiaj chcemy się nauczyć te jedenaście nieznane litery, które nie znamy w polskim języku, ale w arabskim istnieją. Czyli musimy się tą wymowę od nowa na- nauczyć. Dlaczego musimy to zrobić? Żebyśmy prawidłowo wymawiali teksty arabskie, bo jak wiemy, są różne, różne słowa i różne dźwięki. I różne słowa i różne dźwięki mogą też zna- znaczenie e, fatalnie też zmienić. Dobra, to zaczynamy. F, czyli litera, co będzie między językiem produkowana. F, czyli F, Th, Thu, jeżeli A i U dodamy. Te samogłoski. F, Th, Thu. Ok, jeszcze mamy tu teraz H, to będzie jak, jakbyśmy tak H, H, z, z gardła, jakbyśmy powietrze um, wyciskali. H, H, czyli H, H, Hu. Z tymi A i U głoskami. H, H, Hu. I tu mamy teraz literę H. Też będzie powietrze wyciskane, ale to jest tak, jakby się jeszcze drapało w gardle. Czyli H, H, Hu. H, H, Hu. I tu mamy jeszcze literę The, czyli The, the, thu. The, the, thu. Mamy, czyli język będzie mocniej ciskany między zębami, czyli żeby było the, the, thu. The, the, thu. The nazywa te, te litery. I tu mamy teraz literę jeszcze sod. Sod, jakbyście całuskę chcieli dać, naciskać język, jakbyście S chcieli powiedzieć, wymawiać, ale to nie całkiem. Czyli tak sod, sod, tak po prostu letko. Sod, sod. Słuchajcie dobrze, żebyście wymawiali prawidłowo. Sod, sod, so, si, su, so, si, su. So, si, su, sod. I tu mamy dod, dod, dod. Jest jakby, jakby, jakby d, jakbyście, jakbyście, jakbyście d wymawiali, ale nie całkiem mocniej, tak dod. Jakbyście o, jakbyście o kurde, dod, do, d, du, do, d, du, do, d, du, dod, dod. Czyli to jest nie litera D, tylko to jest litera dod, do, do, d, du, do, d, du.
Dziwnie brzmi, ale nauczymy się. Do, dy, du. Inshallah. Jak jeżeli Bóg chciał tak. Dobra, jeszcze mamy literę to, czyli to, ty, tu. Jakbyście ty chcieli powiedzieć, ale nie całkiem tak. Macie, więc tak o, to, to, ty, tu. To, ty, tu. Czyli język tak krótko między zębami na, nad y, górną szczękę to, to, ty, tu. I usta nie całkiem otwarte. To, ty, tu. To, ty, tu. Między tak ściskane. Dolna szczęka ściska górną szczękę tak mniej więcej. Po, ty, tu. Po, ty, tu. Jeszcze mamy tu literę W, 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 W. Dźwięk z tymi samogłoskami A i U. W, W, W. W, W, W. Czyli widzimy tu W, W, W. Różnica między to i W jest tu ta kropeczka. W, W, W. Ta litera. W, W, W. W, W, W. Posłuchajcie i starajcie się doskonale to wymawiać, żebyście umieli to dobrze wymawiać. W, W, W. W, W, W. W, W, W. W, W, W. Ok. I tu mamy jeszcze literę Ghain, czyli w środku w gardle tu mamy Ghain, R, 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 ri, ri, ru, ru, Ghain, ra, czyli ra, ri, ru, ra, ri, ru, r. Jakbyśmy tak e, w środku w gardle drapali r, nie, nie h, tylko ra, ra, ri, ru, ra, ri, ru, ra, ri, ru, Ghain. I tu mamy literę qaf, jakby K, tylko mocniej z, w środku w gardle. Qaf, qaf, qa, qa, qi, qu. Tak ciśnie w, w środku w gardle, język e, do góry. Qa, qi, qu. Tak krótko. Qa, qi, qu. Qa, qi, qu. Ok. I mamy jeszcze tu literę ain, co tak, co też znaczy oko. Ain, a, I, u. To jest tak symboliczne w arabskim języku. Często słyszymy, jeżeli czytamy albo słyszymy arabskie teksty, albo um, rozmowy, ain, czyli a, I, u. Czyli jeżeli mamy tu teraz gardełko, I tu, i tu mamy głowę. To widzimy, że to będzie używane ain, ciśnięte do, do przodu, żeby ain, a, i otwieramy buzię. Ain, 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 a, I, u. Ok. A, I, U. Dobrze. A, I, U. Dobra, to myślę, że na razie wystarczy nam. Zobaczymy, co w następnym nagraniu możemy się nauczyć. Salamun alaikum, pokój nad wami, albo wada'an, pożegnanie.